To bardzo głośny temat ostatnimi czasy i wydaje się, że na razie nie będzie tracił na znaczeniu. Niby wiemy, że jest ważny, ale czy rzeczywiście należycie dbamy o środowisko? Ochrona środowiska. Zmiany klimatyczne, rosnące zanieczyszczenie i stosy odpadów oraz wszechobecnego plastiku. To problemy, z którymi mierzy się nasz dzisiejszy świat i każda rozwinięta gospodarka. Coraz więcej podmiotów, czy to prywatnych, czy publicznych, ostatnimi czasy nawet poszczególne osoby zaczynają coraz głośniej mówić o tym problemie. Sposobów przeciwdziałania zanieczyszczeniu się środowiska jest oczywiście wiele, a najmniejsze zmiany możemy wprowadzić w codziennym życiu, czy to segregując odpady, czy też dokonując wyborów zakupowych, kierować się jak najmniejszym zużyciem plastików w opakowaniach danego wyrobu. Z drugiej jednak strony, każde z działań mających ochronić naszą planetę to olbrzymie koszta, czy to czasowe, czy finansowe. I gdybyśmy chcieli niemal do zera ograniczyć produkcję odpadów i plastiku, to wiązałoby się to z przeogromną ilością wyrzeczeń. Dla przykładu, jak wielkim wyzwaniem byłoby dla każdego z nas niekupowanie produktów w plastikowych opakowaniach. Od chleba, wędlin czy słodyczy zaczynając, na produktach wielkogabarytowych skończywszy. Wymagałoby to od nas świadomego kupowania każdego przedmiotu, a dodatkowo często trzeba by było iść do innego sklepu tylko po to, żeby na przykład kupić trochę szynki opakowanej w papier zamiast plastikowe opakowanie. Z tym tematem wiąże się jeszcze jedna kwestia. Kwestia pieniędzy. Często za produkt bardziej eko trzeba najzwyczajniej w świecie zapłacić więcej, bo niejednokrotnie koszt jego wyprodukowania jest po prostu większy. A ty? Ile byłbyś w stanie więcej zapłacić za ochronę naszej planety? Jak wiele czasu, uwagi i wysiłku chcesz zainwestować w dobranie produktów, które będą przyjazne dla nas wszystkich? Jak ważny jest dla Ciebie czysty świat, w którym żyjemy? I co pozostawisz po sobie swoim dzieciom? Jestem ciekaw Twojej opinii.